Siemanko, w tym filmie powiem Ci, jak zarabiać pewne, automatyczne pieniądze na kryptowalutach, nie handlując z nimi i pomnażać w prosty sposób swoje oszczędności. Wiele osób oszczędza swoje zarobione pieniądze i wrzuca je na jakieś osobne konto lub trzyma je na tym samym koncie. Ale czy to jest mądre? Zobacz, występuje inflacja. Z takiej stu złotówki za rok jej wartość, czyli to, co możesz z nią kupić, będzie dziewięćdziesiąt pięć złotych, załóżmy, jeżeli inflacja w danym roku wynosi pięć procent. Czyli coś musisz zrobić, żeby raz utrzymać wartość tego pieniądza w czasie, a dwa, żeby docelowo jeszcze być może na tym zarobić. Kiedyś wkładało się <laughs> pieniądze na lokaty oszczędnościowe czy konta oszczędnościowe, ale dzisiaj takie lokaty dają może po pół procent, średnio, maksymalnie w sumie pół procent, a do tego jeszcze się okazuje, że jak sobie zrobisz przelew między tym kontem a kontem prywatnym, to bank potrafi ci potrącić niezłe pieniądze i twój cały urobek może pójść na marne. A więc co można zrobić, żeby pomnażać te pieniądze w sposób pewny? Istnieje taki sposób dzięki kryptowalutom. Możesz dzięki kryptowalutom, co Ci pokażę, w sposób pewny pomnażać takie pieniądze. Oczywiście występuje tutaj jakieś ryzyko, ale jest to związane z ryzyko zupełnie z czymś innym niż handlowanie kryptowalut, niż ze zmienną, y, zmiennym kursem kryptowalut. O tym ryzyku powiem Ci na końcu i powiem Ci, co musisz zrobić, żeby jak najbardziej zminimalizować te ryzyko. Ale będziesz mógł raz co roku praktycznie nawet o dwanaście procent zwiększyć swoją inwestycję. Pieniądz, który leży na koncie, jest nieużywany, tak naprawdę nie jest nic warty. Najlepiej wyznawać zasadę, że każdy twój pieniądz nie jest twój. Pieniądz musi pracować. Jeżeli nie masz lepszego pomysłu na, w danym momencie na jakąś inwestycję w biznes, czy jak, jakąś inną inwestycję, która docelowo przyniesie ci więcej procentów w ciągu roku z tych pieniędzy, to możesz właśnie zainteresować się i skorzystać z jednego sposobu, który przedstawię Ci w tym filmie. A więc lecimy i nie marnuję już Twojego czasu do pierwszego sposobu. Ok, a więc przedstawię Ci cztery sposoby, dzięki którym właśnie możesz pomnażać te swoje oszczędności. I jeszcze za czym zaczniemy, to powiem Ci, że nie są to porady inwestycyjne. Jest to moje doświadczenie, które chcę Ci przekazać. I, a co z tym zrobisz, zależy od Ciebie. Decyzję podejmujesz sobie sam, a ja przedstawię Ci, jak to wygląda. Ok, a więc pierwszym sposobem jest po prostu musisz założyć konto na giełdzie Binance. Wszystkie linki będą w opisie tego filmu. I po założeniu tego konta możesz wchodzić sobie tutaj w finanse i Binance, Binance zarobki wchodzisz.
I teraz co możesz tutaj zrobić, żeby w sposób pewny zarabiać pieniądze? Bierzemy so-, bie-, bierzesz sobie tutaj, może być gwarantowane, ale wpisujemy sobie tutaj, wybieramy sobie stable coiny, czyli, czyli tak jak masz tutaj U S D T, tak? Czy B U S D. To są tak zwane stable coiny, których cena jest taka sama jak cena dolara. W tym momencie ta cena nie skacze góra-dół i ty możesz kupić takie stablecoiny i tutaj wrzucić jako elastyczne oszczędności konto i masz tu pokazany zysk w przeciągu roku i jest on wyższy niż dają ci już banki. Na przykład tutaj było teraz najlepsze dla początkujących, możemy kliknąć i tutaj też jest D A I, to jest stablecoin i on już tutaj daje ci zarobić cztery przecinek pięć procent w ciągu roku, tak? Czyli wrzucasz te pieniądze i automatyczne, automatycznie tutaj zarabiasz. I teraz pyta się, w jaki sposób? No taki sposób, że giełda Binance tutaj też pożycza pieniądze i po prostu dzieli się z tobą procentem. I też tutaj dlatego się to czasami zmienia, ale widzisz, jak te zarobki tutaj wyglądają. Co jest właśnie fajne, że możesz takie pieniądze swoje wrzucać w to miejsce, jak ich na przykład nie używasz i w każdym momencie możesz je sobie wypłacić, ponieważ jest to elastyczne, czyli wypłacasz sobie w każdym momencie, a kwota tych pieniędzy nalicza ci się codziennie po prostu, czyli codziennie dostajesz jakąś określone pieniądze i możesz je po prostu w każdym momencie wypłacić. I to jest pierwszy sposób. Te, te procenty się tutaj zmieniają, więc sobie musisz zobaczyć, jak to aktualnie wygląda, jak się zarejestrujesz. Pokażę Ci jeszcze, jak w praktyce wygląda takie zastawianie. Ja tutaj jestem w portfelu swoim, tutaj kliknąłem i jeżeli masz tutaj już te kryptowaluty, czy kupiłeś te kryptowaluty, to po prostu wybierasz tutaj Earn i masz, jakie są możliwości zarabiania na tych właśnie danych kryptowalutach. Wcześniej sobie zobacz, jakie są procenty, ale tutaj sobie klikniemy elastyczne oszczędności, jak chciałbym sobie włączyć. I automatycznie mi się otworzy właśnie tutaj to pole, tam już nie muszę wybierać, ale wcześniej jak sobie zobaczysz, jakie są procenty, to możesz wybrać właśnie stablecoina, który daje najwięcej zarobić, najwięcej procent w danym czasie. No i klikamy sobie na przykład, że tutaj chcę zostawić sobie sto dolarów i klikamy zatwierdź. I tyle tak naprawdę. Te pieniądze już na mnie pracują w tym momencie. Jak sobie wejdziemy do portfela i wejdziemy tutaj w zarobki, To zobaczysz, że tutaj właśnie te sto dolarów jest zastawione i na mnie pracuje i mogę je sobie po prostu wypłacić i wtedy mogę kliknąć tutaj szybka wypłata, czyli one zostaną wypłacone w tym momencie, albo standardowa wypłata, czyli dopiero kiedy zostanie naliczony ten pierwszy dzienny, dzienna, o, dzienna ilość odsetek, czyli ten pierwszy zarobek zostanie zali-, naliczony, bo tutaj masz datę codziennie, o której godzinie one są właśnie naliczane, więc wtedy mogę sobie wypłacić, jak już zostaną, zostanie zaliczony ten pierwszy zarobek i tutaj ustawić sobie na przykład, że maksymalnie i potwierdzić i w ten spo-, prosty sposób je wypłacić i później mogę robić na inny stablecoin albo na normalne pieniądze, zamienić sobie te kryptowaluty, stablecoiny. I kolejnym sposobem to jest tutaj Liquid Swap. Przechodzisz sobie tutaj i dajemy tak zwaną płynność. Płynność między różnymi stablecoinami. Tak jak ci powiedziałem, stablecoiny trzymają kwotę je-, dolara, tak? Jeżeli to jest U S D T i te, od, do, od, jeżeli to jest do waluty dolara stablecoin, to trzyma on wartość dolara, tak? Więc wchodzisz sobie tutaj, wpisujesz sobie tutaj najlepiej sobie kliknąć i kliknąć stable pool i zobacz. Tu masz kolejną rzecz, która praktycznie daje ci w sposób pewny zarobić. Z tego powodu, że tak jak powiedziałem ci, tu masz stablecoiny B U S D, U S D T. I tutaj polega to na tym, że jak ludzie wymieniają kryptowaluty, te stablecoiny między sobą, no to jest po-, pobierana jakaś opłata. No i za to, że ty udostępniasz te sta-, stablecoiny, no to dostajesz procent. I tutaj masz z tej opłaty. I tutaj masz właśnie ten procent stosunkowo, tutaj masz procent, który wpada do ciebie, jakbyś wrzucił te stablecoiny w tak zwaną właśnie płynność tutaj na tym Binance i tak w przeciągu roku właśnie twój zysk też by wyglądał, więc możesz sobie porównać tą pierwszą metodę z tą tutaj drugą, albo rozdzielić według te dwie i wrzucić sobie pieniądze. I tu w bardzo prosty sposób możesz sobie kupić takie stable, stable coiny. Na przykład tutaj możesz kup kryptowaluty i masz tutaj różne opcje kupna, czy kupić kartą. I kupujesz sobie te kryptowaluty. Tutaj możesz zmienić, się te, zmienić sobie walutę też. I wrzucasz je w jedno z tych rzeczy. Tutaj dodajesz po prostu płynność, jak wybierasz to. Tutaj będzie ci kazało rozpocząć quiz, żebyś wiedział, o co chodzi. To jest właśnie na tej zasadzie, co ci powiedziałem.
I wtedy będziesz akurat w przypadku tego wrzucasz sobie takie kryptowaluty i one na, na ciebie pracują, kupując je wcześniej właśnie, i one nie mają wahań tych cen, więc sobie zarabiasz. I też możesz je wypłacić, tak? Jeżeli będziesz już potrzebował te pieniądze na jakieś tam inne inwestycje, czy w ogóle na jakieś wydatki. Oczywiście warto mieć jakąś poduszkę finansową swoich pieniędzy zawsze na koncie, które na bieżąco używasz, a nadmiar po prostu inwestować. Trzecim sposobem to jest BlockFi. Tutaj też możesz właśnie swoje kryptowaluty w postaci stablecoinów zastawić, tak? I też możesz w każdym momencie je sobie stąd wypłacić. Więc jeżeli tutaj masz różne, tak? B U S D, U S D T to są właśnie stablecoiny, G U S D, D A I. Jeżeli sobie tutaj wybierasz na przykład ile, wrzucasz sobie ile chciałbyś wrzucić, załóżmy tysiąc dolarów i na jaki czas możesz sobie tutaj wybrać w tym kalkulatorze, to Ci pokażę, jaki będziesz miał po prostu zysk, jak długo będziesz trzymał, tak? Czyli tutaj wychodzi o siedem i pół procent w ciągu roku. Ta platforma też obraca tymi pieniędzmi, po prostu pożycza te pieniądze i dzięki temu zarabia, dzieląc się z tobą zyskiem. Zobacz, jak dużo, jest to bardzo popularna platforma, jak dużo miesięcznie osób tutaj wchodzi i wszystkie linki masz w opisie. Czyli kupujesz te stablecoiny za normalne pieniądze i wrzucasz je w to, co Ci powiedziałem. I kolejnym sposobem jest firma Crypto kropka com. Ta firma to jest po prostu aplikacja, dzięki której też możesz właśnie zastawić swoje kryptowaluty, które też będą na przykład pożyczane, czy będą stakeowane w różnych, nie będę Ci tłumaczył, jak stakeowanie tutaj wygląda kryptowalut, ale będą po prostu na rynkach odpowiednio obracane, żebyś Ty mógł rocznie zarobić jakieś procenty. I jak widzisz, nawet do czternastu i pół procent. Ja tutaj mam też tą aplikację zainstalowaną i też z linku poniżej tam można odebrać dwadzieścia pięć dolarów z tej aplikacji, jeżeli się zamówi tą taką kartę, bo tutaj też masz jakby kartę od razu do zamówienia sobie w tej aplikacji i możesz płacić taką kartą w sklepach i te twoje kryptowaluty będą zamieniane na pieniądze przez taką kartę. I w zależności co tutaj sobie jaką kartę wybierzesz i na jaki możesz też zastawić na okres, tak jak tutaj masz na trzy miesiące, na miesiąc albo w ten flexible to będzie, że będziesz mógł wpłacać i wypłacać, no i wtedy tak ten procent w ciągu roku będzie się wahał. Oczywiście jest to rozliczane szybciej, ale to jest jaki procent byś miał, jakbyś po prostu na cały rok trzymał, a to jest rozliczane na przykład w przeciągu co, co jeden dzień, tak?
I też właśnie masz tu te stablecoiny, które sobie kupujesz i tu masz na przykład dwanaście procent w ciągu roku nawet, jak tam zmienisz sobie, że będzie zmienne to, czyli wpłacasz i wpłacasz, to tam sześć i osiem procent wychodzi, yy, osiem procent chyba jak jest na miesiąc zastawiasz i w zależności jeszcze czy wziąłeś sobie tą kartę taką w pełni darmową, to masz dwa procent chyba mniej i jak tam masz taką kartę, że musisz za dwa miesiące zastawić yy, kryptowalutę tej aplikacji, to wtedy masz jeszcze więcej procent dodatkowo zastawić i też zarabiać dzięki temu. Tutaj możesz sobie właśnie też kalkulator jest, bo tutaj możesz stejkować właśnie kryptowaluty, ale wiadomo, że stejkowanie kryptowalut jest w jakiś sposób ryzykowne, a tutaj masz U S D C, U S D C możesz na, nawet na czternaście procent rocznie, czyli to jest stablecoin i tutaj ten stablecoin jest warty tyle co jeden dolar, więc możesz sobie w ten sposób właśnie zarabiać, nie ryzykując zmieniającą się ceną danej kryptowaluty. Jeżeli oczywiście wierzysz w jakąś kryptowalutę, to wtedy możesz sobie stejkować taką, nie będę wchodzić w szczegóły jak to wygląda, ale możesz sobie po prostu zastawić taką kryptowalutę i wtedy też w ciągu roku dostawać więcej procentów z tej kryptowaluty. I tu masz prosty kalkulator, gdzie możesz sobie, widzisz, obliczyć, tak jak Ci powiedziałem wcześniej, ile, na ile czasu, jaką kwotę zastawiasz i masz tu potencjalny zarobek, który możesz sobie sprawdzić. Wszystkie linki w opisie. Te Crypto kropka com jest o tyle świetne, że ma tu właśnie tą kartę płatniczą, więc ty sobie normalnie możesz wrzucać te pieniądze tam, żeby na ciebie pracowały, no i płacić tą kartą i wtedy, kiedy potrzebujesz, nie musisz tych pieniędzy z powrotem przesyłać na swoje konto bankowe. A więc w skrócie, kupujesz po prostu za normalne pieniądze stablecoiny i je zastawiasz w ten sposób, co Ci pokazałem. Jeżeli potrzebujesz pieniędzy z powrotem, no to wyciągasz sobie te pieniądze, zamieniając te stablecoiny na normalne pieniądze, no i ich używasz. Ale mówiłem Ci jeszcze o ryzykach, a więc co się może stać? No może Ci się ktoś włamać na przykład na takie konto, więc musisz je dobrze zabezpieczyć, włączyć sobie weryfikację S M S, weryfikację tak biometryczną na palec, logowanie jak też, jak można. Google Authenticator, czyli na pe-, tam, jeżeli nie wiesz, co to jest Google Authenticator, w necie sobie poszukaj, na pewno znajdziesz wiele informacji. I silne hasło i oczywiście maila, który też masz tam zabezpieczony S M S-em. I właśnie go, czy i Google Authenticator i maksymalne, maksymalne zabezpieczenie każdego konta, żeby nikt się nie włamał. Drugą rzeczą, co się może stać, no to oczywiście ka-, jak każda instytucja może upaść, tak? Tak jak bank może upaść i nie oddać ci pieniędzy, chociaż banki wo-, mają tam jakieś zabezpieczenia i ubezpieczenia, Ale tak samo instytucja firmowa może upaść, więc co warto robić? Raz na jakiś czas wejść i poszukać w Google nazwy tej instytucji i zobaczyć, czy nie ma jakiejś informacji, że ona wpada w jakieś kłopoty. No i ewentualnie, jeżeli tak jest, to przerzucić te pieniądze do innej firmy, do tych, co Ci na przykład pokazałem, w inne miejsce, no i dalej zarabiać pieniądze. Jeszcze musisz sprawdzać jedną rzecz w Google, natomiast czy te stablecoiny też z nimi nic się nie dzieje, bo to są tak samo instytucje. Więc jeżeli trzymasz te U S D T, U S D C, B U S D, to sprawdzaj, wpisując po prostu w Google, tam one przechodzą różne też audyty, weryfikacje, czy wszystko z tymi instytucjami też jest ok. Jeżeli są jakieś podejrzenia, że coś jest nie tak, no to wtedy zamieniasz te pieniądze, te stablecoiny na innego stablecoina, no i dalej korzystasz w ten sposób. Chcę, żebyś też wiedział, że te firmy kryptowalutowe na bieżąco są kontrolowane przez urzędy, jest tak naprawdę nagonka, żeby to wszystko usystematyzować, więc one też mają różnego typu zabezpieczenia, które są wymagane już jak się zarejestrujesz, czy ten Google Authenticator, co wspomniałem wcześniej, a też mają różnego typu ubezpieczenia, więc chcę, żebyś to wiedział. Jeżeli masz jakieś pytania, zostaw mi komentarz pod tym filmem, napisz, czy będziesz z tego korzystał, czy w ogóle Ci się to podoba. Będę w ogóle wdzięczny za każdy Twój komentarz. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na, na temat kryptowalut, innego sposobu zarabiania, to wyświetlam Ci tu film do góry i też na końcu tego filmu będzie. Zostaw mi jeszcze lajka i suba z dzwoneczkiem. Ja na tym kanale co tydzień dodaję film w niedzielę na temat zarabiania w internecie. Trzymaj się, cześć!